Pierwszy wódz naczelny Józef Chłopicki. Urodził się w 1771 roku, a zmarł w 1854 roku. Znakomity dowódca i przeciwnik powstania listopadowego, ogłosił się nawet dyktatorem. Chciał porozumienia z carem, okazało się to niemożliwe, podał się do dymisji 1831 roku. W cywilnym ubraniu dowodził w bitwie pod Grochowem. Poprowadził żołnierzy do ataku na bagnety, w fazie bitwy stał się ciężko ranny w nogi. Resztę życia spędził w Krakowie. W 1831 roku rozpoczęła się bitwa pod Ostrołęką. Polska posiadała 30 tysięcy ludzi, zajmowała pozycje na obu brzegach Narwi. Polska została zaskoczona atakiem armii rosyjskiej, którzy posiadali 23 tysiące żołnierzy. Rosjanie wyparli Polaków ze wschodniego brzegu rzeki, pod osłoną ich ognia przeprawili piechotę na drugi brzeg. Polacy przegrali bitwę, umarło ponad 6 tysięcy Polaków i niecałe 6 tysięcy Rosjan.